Hej wszystkim, z tej strony Attaccama, na waszych ekranach kolejny vlog ze stajni. Słuchajcie, jestem centralnie pod słońcem, w ogóle nie wiem, czemu nie zakładam okularów, które mam na... Nie było vlogów, dawno o niczym nie opowiadałam. Antek właśnie wymyślił, że będzie robił dzisiaj spa Dantego, znaczy chcę go umyć. Dzisiaj wam troszeczkę poopowiadam, co u mnie, co u koni. No, więc pokażę wam, co u nas ogólnie nowego. Mam nadzieję, że tęskniliście. Ja w ogóle nie miałam weny, słuchajcie, do nagrywania. Mały już jest troszeczkę większy też. To też inaczej, wiecie, mogę tutaj być, on jest, widzę go, więc no, nagrywanie nie jest problemem. O, zacznę od tego, co się tutaj znajduje, ale to przełączę wam kamerkę. Antek tam coś przygotowuje, bo ja się nie znam na takich rzeczach. Słuchajcie, przede wszystkim to jest myjka, którą Antek zrobił ze swoim tatem i jej powstanie też macie u niego na kanale, także wpadajcie tam. Tu stoi oponka, bo no niestety tutaj je osobno fis. <laughs> Także to jest nasza super, super myjka, jest idealnych wymiarów i w ogóle no jeszcze Antek coś tam dokupił, że wiecie, że konie nie będą przywiązywane do tego, tylko takie kółeczka, więc też tak. <laughs> Więc to też fajnie, więc to jest taka pierwsza nowinka. Co następne? Jak widzicie, są tylko trzy konie, tylko i aż. <laughs> Jest nasz Saliwanek, którego Wam pokażę, jak wygląda, bo Saliwanek dużo, dużo lepiej wygląda. W ogóle wyłączę prąd. Więc tak, Saliwanek wygląda tak. No wygląda coraz lepiej. Już mu się dupka zaczęła zaokrąglać. No jestem naprawdę szczęśliwa, że wygląda teraz tak, bo wyglądał jak bieda i każdy, kto oglądał moje poprzednie vlogi, to wie, że tak było. No mamy Danonka. Danonek ogólnie co? Danonek zaczął pracę, no nie, to nie pracą się nie nazwie, <laughs> ale dużo pracujemy z ziemi, dużo więcej niż wcześniej. No i też wsiadłam, po prostu wsiadłam, zsiadłam, wsiadłam, zrobiliśmy parę kółeczek stempa. No i wiecie, to tak naprawdę na przestrzeni czasu, no coś tam się powoli zaczyna dziać, ale wiadomo, że to nie jest ani nic ambitnego, ani nic, nie wiem, jakiegoś strasznie wymagającego, po prostu bawimy się i chcę, żeby ten koń miał dobre wspomnienia z zajeżdżania. Tak, no i Fiziu, Fiziu, który oficjalnie od dnia dzisiejszego jest już nasz, jest adoptowany. Jego historię też opowiem Wam na zupełnie innym vlogu, bo myślę, że jego historia zasługuje na to, żeby dostać osobny odcinek. Generalnie co, no Sali też był kiedyś adoptowany przez nas, później my go wykupiliśmy, bo była to adopcja od osoby prywatnej, a teraz Fiziu będzie u nas po prostu adoptowany z zaprzyjaźnionej fundacji, gdzie tam też Wam tutaj podlinkuję ich Instagrama. Tam też do tej fundacji właśnie pojechała nasza siwa. Prawda, Antku? No i ta siwa dalej sobie tam jeździ i tam pojedziemy do niej prawdopodobnie w niedzielę odwiedzić ją, zobaczyć, jak tam się ma. Z tego, co widziałam, ma się super. Także mamy naszego Fizia, mamy Saliwanka i mamy Dantusia. Czy to się będzie rozrastać, czy nie, to też wszystkiego jeszcze nie jestem w stanie Wam powiedzieć, bo to zależy, zobaczymy. Ogólnie te konie były wczoraj czyszczone. <laughs> No nic, będą szły na łąkę. Przed pójściem na łąkę troszeczkę je też jeszcze przeczyszczę, bo chciałabym ładne zdjęcia porobić. No i później my tutaj wrócimy. No i jak co dzień będziemy tutaj, słuchajcie, sprzątać. Także tak. <laughs> I idziemy kawałek dalej na ujeżdżalnię. To też Wam opowiem co nieco. No i tam jest też jedna rzecz, którą muszę Wam pokazać.
Resztki jedzenia chłopaku,
O, Antek wyciągnął już Danona. Jestem strasznie ciekawa, jak on będzie wyglądał mokry. W ogóle drugi raz w życiu użyjemy tego szamponu dla karych koni.
który mamy od 2 lat.
Tak, od 2 lat go mamy, dosłownie. W ogóle patrzcie, jak się Danonkowi grzywa zrobiła. Tu ma na jedną stronę i tutaj ma na drugą. Więc ciekawe, czy mu się ułoży tak na dwie równo, no bo teraz ma tak nierówno. Dobrze. Danon, czy ja mam ci zrobić warkoczyki? Boże, jaka chrapa brudna. Jaka brudna chrapa. <laughs> Co ty? Danon, jaki ty jesteś piękny, przystojny. Zawsze byłeś, ale jakoś wyjątkowo. <laughs> No. O, pompa. Jaki piękny koń. On to się akurat lubi kąpać, więc on spoko chyba przyjmie to. Zobaczymy. Dobra, słuchajcie, u Antka będzie... Tak. <laughs> U Antka będzie... O. <laughs> Jak rolka z całego mycia. Jak widzicie, przeżyliśmy. Jest git. Jest to ciepła woda. 29, tak? Stopni?
A nie wiem, zaraz zobaczymy.
No, ale jest nie taka zimna, lodowata, tylko właśnie, no, Antek zadbał o to, żeby była cieplejsza.
O, 26.
No, to i tak lepsza niż, no właśnie, niż No właśnie, więc tym koniom to nie przeszkadza, więc widzicie, jak my się troszczymy o te konie szczególnie.
Tak jest cieplutka. Niż taka z kranu zimna. Oczywiście możemy mieć cieplejszą.
Tak, no więc cała rolka z mycia i z tego, jak to wszystko wyglądało u Antka na kanale. Na tym, na shortcach. Dobra, słuchajcie, przyprowadziłam sobie tu Fizia. Konie na razie są, ale ma w ogóle po odżywce, bo wczoraj mu robiłam odżywką taką mięciutką tą grzywę. Fiziu. Żadnego zgrzebła, nie może. Muszę w ogóle porobić w sprzęcie.
Porządek, bo totalnie widzicie, jest porozwalane. To powinno być tam. Ja różne używam odżywki i w ogóle... Nie, masakra. Dobra, następny odcinek to jest porządek w pace albo w sprzęcie jakimkolwiek. Antek tam sobie chodzi z małym, bo się obudził, bo chwilkę przysnął. A ja będę sobie czyścić Fiza. Dawno też takiego w ogóle luźnego vloga nie było. Mogłam wziąć jakiś statyw czy coś i wam tak oponagrywać, ale to wtedy byście nie słyszeli. Muszę ogarnąć jakiś mikrofon. Zaraz w ogóle idą na taką większą łąkę. Tam sobie poskubać trawkę. Też muszę porobić parę fotek, bo będzie dodany post na Instagram odnośnie Fiza. I właśnie chciałabym porobić troszeczkę fotek, żeby to tak, wiecie, ładnie wyglądało. Na moim Instagramie no jakby będę współtwórcą, o może tak, więc fajnie by było, jakby był czysty, bo wczoraj trochę <laughs> biegał, a później się wytarzał. W ogóle, no, będzie historia, będzie cały filmik o nim, powiem Wam troszeczkę o tym, co to za koń, jaki ma problem behawioralny, bo ma jeden dość spory. Także wszystko Wam opowiem, wszystko zobaczycie. Mam nadzieję, że uda mi się dziś to nagrać, bo fajnie by było, jakby mi się udało to dziś nagrać. Co nie? Czy nie? Fiziusiu, moje kochane, moje kochane. Jaki ty jesteś piękny. Nie mogę się napatrzeć na niego. Patrzcie to w ogóle. Muszę wyczyścić szczotę. Jak mały nie śpi?
I wyczyszczony, wypachniony, wypiękniony, tak? Jeszcze tylko chrapki zrobimy. Ciekawe, czy w ogóle nam da, bo powiem Wam, że wcześniej tego nie sprawdzałam, ale jestem ciekawa. Tutaj jeszcze coś nie zauważyłam. No tak, no tak. Ojeju. Ojeju. Co ty? Przestań. Przecież masz trawę cały czas. Co ty? To sprawdzimy, bo to nasz pierwszy raz. Co to? Chusteczka. Chusteczka. No i widzisz? Tak. Co ty? <laughs> Fajnie? Będziesz miał czysty nosek. No jaki czysty nosek. No nie, nie, nie fajnie, ale trochę syfu z tego wyszło. Jeszcze teraz druga dziurka. Będzie git? Pozwolisz mi? Tak? Uwaga. O, nie podoba się bardzo. Ja nie chcę ci tak po złości robić, też nie chcę, żeby mnie pociągnął za rękę za bardzo. Jak on teraz śmiesznie tą chrapę tak... No przecież nic tam nie masz. No co ty? Czyste jest. Oczka mogłabym ci jeszcze zrobić, ale już cię nie będę męczyć. Dobra. Halo? O, co to się stało? No, on tak reaguje na cmokanie. Aha, czy po prostu płot jest dziś nowy? Wczoraj był, tydzień był, ale dziś jest nowy. No i dobra, konie na łące. Jeszcze mają łąkę, kawałeczek od stajni, w sensie trzeba je przeprowadzić po prostu przez ulicę. No ale widziałam, że wiele stajni ma. Ojejku, no i ten zoom na iPhone'ie, nie wiem co się stało, popsuł mi się strasznie. W każdym razie mają tutaj, jak widzicie, bardzo wysoką trawę. O i znowu ten zoom, co tu jest w ogóle? Co tu się dzieje? No nic, jeszcze raz. W każdym razie mają tu bardzo wysoką <laughs> trawę. Danonek po umyciu, no błyszczy się przepięknie. Jak będę miała chwilę, to się za Fiza też wezmę. Chociaż on też się błyszczy, mimo że wcale nie był jakiś myty. No przeczyściłam go po prostu. W ogóle powiem Wam, że nagrywanie z małym dzieckiem jest ciężkie, bo cały czas go słychać. No i wiecie, tak też, no nie chcę za bardzo, o, tak? No tak, żeby przerywać to, co mówię, bo później jest jakiś taki jeden wielki chaos. No ale tak jak mówiłam, w przyszłym roku już nasza łąka, ta obok domku też będzie gotowa, więc konie będą miały, no pewnie, no tak, konie będą miały jeszcze więcej trawy, jeszcze więcej łąk, więc to mnie bardzo cieszy. No, a teraz chrupkanie, ciamkanie i jedzonko.
A, no i Antek poszedł po salka, bo wzięliśmy tylko dwa, no bo ja niestety z dzidzią to wiecie, uważam, nie biorę koni i tak dalej, no bo jednak niebezpiecznie, a jednak dzidzio ważna jest bardzo. <laughs> I szyszki. Dobra, słuchajcie, sorki, że z takiej niekorzystnej perspektywy może to nagrywam, ale czuję, że po prostu gdzieś tam musimy pogadać o pewnych kwestiach. Pierwszą z nich jest to, że no nie widzicie tutaj Pajko, nie wiem jak bardzo jesteście ze mną na Instagramie, nie wiem jak bardzo jesteście na TikToku. Głównie na Instagramie dodaję właśnie wszystko tak na bieżąco, więc tam dużo ludzi po prostu wie więcej, no ale mówię też Wam, że niestety nasze stado odrzuciło Pajko jakiś czas temu. On bardzo przez to schudł, no nie dopuszczały go do sianka, my próbowaliśmy je rozdzielać, ale to wiecie, to nie było tak, że to trwało jeden dzień, tylko jakiś czas, nie jestem w stanie też określić tak naprawdę jaki, ale bardzo dużo obserwowaliśmy na kamerach. My na razie jeszcze nie mamy podzielonej tamtej działki, gdzie będą łąki. Tutaj zaraz obok naszego domu, tu jest prawie, no trochę ponad pół hektara, gdzie też będą łąki, no ale w tym roku to jeszcze nie działa, łąki są gdzie indziej. W każdym razie nie mamy możliwości na razie wybudowania wiaty. Mamy tą jedną i nie mamy możliwości wybudowania jeszcze jednej, bo tu jest po prostu za mało miejsca. Też dwa baloty siana nie dawały rady. Osobno jak stały, to też było takie, wiecie, umowne tylko. Więc podjęliśmy z Antkiem decyzję o tym, że no niestety Pajko musi zmienić domek, ponieważ u nas się... Proszę? Okej, <clears throat> to ja tylko skończę, nagram, dobra? Więc no podjęliśmy decyzję o sprzedaży. Pajko... Ile Pajko pojechał kilometrów od nas? 11? 16? Coś takiego. No więc teoretycznie Pajkulson jest bardzo blisko naszego miejsca zamieszkania, bo to kupili nasi znajomi, znaczy znajomi znajomych, no teraz już nasi znajomi, no ale no. Więc Pajko jest teraz konikiem, teoretycznie miał być koniem do woltyżerki. Tutaj możecie sobie wejść na Instagrama nowej właścicielki. No wiecie, czasami takie są sytuacje w życiu, że nie jesteśmy w stanie jakkolwiek na to odpowiedzieć, poprawnie zadziałać, nie jesteśmy w stanie no cokolwiek zrobić, więc wydaje mi się, że dla dobra konia podjęliśmy taką, a nie inną decyzję, bo one naprawdę go goniły. Słuchajcie, Dały mu na 5 minut podejść do tego siana, a za chwilę go odganiały i on nawet jak był na innej łące, to nie chciał i tak jeść, no bo wiadomo, że był sam, był oddzielony. Także no to się po prostu nie udało, nie pasował tutaj, tak jest w życiu, tak się zdarza. Jestem ciężko, bo to był bardzo bliski mojemu serduszku konik, ale naprawdę znaleźliśmy mu najlepszy dom chyba jaki mogliśmy. No też jest blisko, więc w każdej chwili mogę go odwiedzić, nie poszedł do nikogo obcego. Także no, bardzo się cieszę. No i teraz kwestia Fiza. Fiz jest, tak jak Wam mówiłam rano, przeze mnie adoptowany. Jego historię nagram Wam. Nie wiem, czy dziś zdążę, już raczej nie, bo i tak bardzo dużo tutaj zrobiliśmy z Antkiem i ja już też bardzo dużo ponagrywałam, co jest do mnie niepodobne. W ogóle, że gadam tutaj do Was, to jest też niepodobne. No, ale nagram Wam całą historię Fiza, nagram Wam, jak to z nim w ogóle było, gdzie on był wcześniej, co się z nim działo, jaki ma problem, nie jeden nawet, ale ma, co mamy do wypracowania i dlaczego u nas zostaje. To wszystko postaram się Wam ładnie skleić, ale to weźmiemy sobie go gdzieś, puścimy go i po prostu sobie z nim posiedzimy, czy na łące, czy gdzieś, żebym mogła w jego towarzystwie po prostu Wam to wszystko przekazać. No a tymczasem ja chyba będę kończyła tego vloga dziś już, no bo tak naprawdę no Antek już tutaj wysprzątał kubki wszystkie, bo my codziennie sprzątamy tutaj na padokach, żeby miały czysto pięknie. No i co? Aha, no jeszcze miałam Wam pokazać, że tam za mną jest, jak widzicie, dowożony piasek, dlatego że ten piasek na ujeżdżalni tutaj nam się nie podobał, było za twardo i biorąc pod uwagę dobro koni, które mamy, no chcemy tutaj, wiecie, troszeczkę więcej takiego mięciutkiego piasku, żeby tutaj się troszeczkę zrobiło tak, wiecie, lepiej, przyjaźniej dla kopytek, więc no dowozimy to co jakiś czas. Antek też kupił stojaki do przeszkód, też mamy już pomalowane drągi, które też Wam gdzieś tam pokażę w takich przebitkach tutaj. No, także one były już używane, <laughs> dlatego już nie są takie bialutkie, no ale są piękne kolory, pięknie to wygląda, jestem bardzo szczęśliwa. W ogóle ostatnio tutaj tak dużo się dzieje, że aż nie nadążam. No i jeszcze jedna kwestia tego, czy będziemy mieli więcej koni, bo na pewno takie pytanie padnie, nie jestem w stanie Wam powiedzieć. Aktualnie mamy konie, które jeśli tylko mi się uda, to nie chciałabym ich sprzedawać, bo Fizz też bardzo mnie kupił swoim charakterkiem. No i w ogóle całą historią, ale to będziecie wiedzieć już później. No a co do Salka, no to wiadomo, on był odkupiony z adopcji, no więc też raczej go nie sprzedamy. No i Dante, no Dante to koń Antka, także No na razie są te trzy, czy będzie więcej, zobaczymy. Ja bym chciała, ale zobaczymy, jak to będzie. No, fajnie w ogóle się spaliłam od prostownicy. Kto tak kiedyś zrobił, dajcie znać. A ja Was bardzo serdecznie pozdrawiam. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć!